Witajcie, drodzy zagadkowicze. Jak widać, nie za bardzo tutaj się nie pojawiły się dzisiaj żadne osoby, że tak powiem, na tym ekranie, z tego względu, że ostatnia ta zagadka nie została przeze mnie zbyt dobrze doprecyzowana. Czyli o to chodzi, że nie było tam jednej właściwie tylko odpowiedzi. Prawda, tu mogło być wiele różnych odpowiedzi, czego od razu nie spostrzegłem. Dlatego każdy, kto dzisiaj da odpowiedź wyjątkowo, każdy dostaje po tym punkcie. No to jest w ramach takiego wyjątku, bo nie doprecyzowałem tej zagadki. Co jakiś czas może tak się zdarzyć, że będzie zagadka, na których będzie kilka możliwych odpowiedzi, ale tak będę się starał je tworzyć, żeby nie było ich zbyt dużo tych możliwych, żeby było ich kilka i trafienie w jedną odpowiedź, wiadomo, daje ten punkt. A jak ktoś jakimś cudem zgadłby te wszystkie odpowiedzi, to nawet mógłby dostać 2 punkty. Ale wszystko w swoim czasie, będę starał się, żeby zagadki pojawiały się w miarę te normalne i z pojedynczą odpowiedzią. A zatem pozostaje mi was teraz zaprosić do Q&A. Witajcie, drodzy fani, wszyscy oglądający, subskrybujący, pytający, obserwujący i słuchający mnie. Z tej strony oczywiście Lucaso Monato już zapraszam bodajże do szóstego odcinka z Q&A piątego odnowienia. Całkiem nieźle nam idzie już bodajże to szósty odcineczek, ale tak jak już gdzieś wspominałem, co drugi dzień raczej będą się odcinki pojawiać, tak najczęściej będzie, wydaje mi się, że będzie, ze względu, że od jutra normalnie już do szkoły wracam, a tak nam chcą jutro urządzić ten czwartek, że po prostu nie wiem, czy ja mam czas, żeby się bawić z odcinkiem. To, że dzisiaj go robię, to jeszcze dobrze jest. Skoro wiem, co prawdopodobnie jutro mnie ten czwartek czeka. I prawdopodobnie też zmieni się ta godzina, że teraz w okresie szkolnym raczej o godzinie 19 będą pojawiały się odcinki. Tak właśnie wyszło mi, że tak będzie dla mnie korzystniej z tego względu, że prawdopodobnie do 18 bym nie zdążyłbym się wyrobić, żeby nagrać, wszystko zmontować, przesłać na YouTube na czas, no mógłbym się nie wyrobić, dlatego premiery zostają teraz przesunięte na godzinę 19. Mam nadzieję, że jakoś to wiele, no, nie zaszkodzi, ale mówię, no inaczej tego nie widzę. To tyle z tych krótkich informacji, a teraz przejdę do waszych pytań.
To czemu tego kurzu nie zetrzesz? Ale o jaki kurz ci chodzi, bo ja nie jestem pewien. To, że mnie coś dusiło, to nie od kurzu, że jakiegoś tutaj, tylko po prostu, że zwalają ostatnio drzewo z przyczepy, całą przyczepę musiałem zwalić drzewa. I tam często ten kurz był, a nie gdzieś w domu. No patrz, a ja odcinek drugi raz oglądałem. No oglądałeś już, nic ci nic nie zaszkodziło, mam nadzieję. Pornhub to strona z filmami pornograficznymi. Aż żałuję, że to przeczytałem tą informację, bo raczej mi ona nie jest potrzebna. O, kobieta, co ona tu robi? A co robi? Zainteresowała się oglądaniem i zadawaniem pytań. Co to za kobieta? Oj, ty byś już wszystko chciał wiedzieć. Podaj namiar Lucaso, please, na tą piękną Darię. Oj, kolego, kolego, ty byś już za dużo chciał. Zatem sam za bardzo się nie znam, więc jak mam ci podać namiary? Tak, to właśnie dawaliście odpowiedzi różne, ale jak ktoś oglądał początek odcinka, to wie, o co chodzi i nie będę musiał tu nic już musiał dopowiadać. Ale ja jestem dobry, teraz trochę mało podpowiedzi, dlatego będę strzelać. No jesteś dobry, skoro co każdą zagadkę dajesz dobrą odpowiedź. No dużo tu dałeś różnych. Szukam chłopaka, ktoś chętny? Na pewno znajdzie się ktoś chętny, no. Na taką piękną dziewczynę nie miałoby się znaleźć chętnych? To by było aż dziwne. Lucaso, ty nadal nie rozumiesz. Spokojnie, ty się już ja już rozumiem, przeleciałem po pytaniach i gdzieś tam zauważyłem ten uśmiech. Nawet już czytałem to wcześniej, dlatego nie jest to zwinięte. Tak, wiem, że muszę się przypatrzeć, bo tamten się głupio śmieje, zresztą za chwilę on się też pojawi. Mówi, że mnie wspiera mój podręczny zestaw narzędzi. Jakiej firmy kupić wiertarko-wkrętarkę? Nie wiem. Nie, to chyba nie znaczenia jakiej firmy, tylko ważne, żeby urządzenie było w pełni sprawne. O to raczej chodzi, niekoniecznie o jakiej firmy. Czy pilarko-stolarka firmy Bosch jest dobra? A w sumie nie wiem, nigdy nie kupowałem i nie testowałem, więc nie wiem. Postanowiłem wyrzeźbić z drewna stół. Czy to dobry pomysł? Wyrzeźbić. Nie wiem, zależy no, jaki ten stół ci wyjdzie, ale to nawet dobrze, że masz jakieś inspiracje. No i widzę już kolegę uśmiech tego no, z uśmiechem. No, chce mi się ruchać, co mam zrobić? Nie wiem, znajdź może kogoś, kto by się na to zgodził. Jak znaleźć dziewczynę do wyruchania? Nie wiem, jak znaleźć. Mnie te tematy aż tak nie wkręcaj, bo jakoś mnie te tematy nie kręcą aktualnie. Nie chcę prostytutki, ja chcę dziewicę. Da się załatwić? Jak pokombinujesz, pomyślisz, to pewnie da się załatwić.
Ej, ja mówię, twoja siostra, no. Bo gdybym mógł, to normalnie bym ci strzelił w pysk, normalnie za to pytanie. Co masz do mojej... No, do mojej siostry już by chciał. A ona jeszcze nie jest pełnoletnia. No, to ja podziękuję, no, mam nadzieję. No, masz rację, a też znowu niszczy moje dobre imię. Patrz, jak się głupek cieszy. No, ktoś niszczy ci to twoje imię, nawet zauważyłem różnicę, jak wchodzimy w dwa profile wasze. Zauważyłem tam różnicę, która was różni. Co sądzisz o potężnym Warmianinie? Jak potężny, to pewnie no nie bez powodu. Ale co mam o nim sądzić? Coś inteligentnego? <laughs> Nie wiem, co mam o nim sądzić. Jesteś gangsterem? Nie, nie wiem skąd ten pomysł. Przepraszam, Lucaso, za te głupie pytania, ale nie mam weny na nic inteligentnego. No nic ci nie poradzę, no nie zawsze można mieć wenę na coś. Też nieraz mi brakuje weny, jak mam, nie wiem, pisać jakieś sobie opowiadania niekiedy, coś. Czasami też mi czegoś brakuje weny, zdarza się. Troszkę późno, co nie? Czy ja wiem, czy tak późno? Dzisiaj potem nie widzę, bo u mnie jest dom. Piszę jeden dzień temu. Gdybym wczoraj robił już, to pewnie bym widział różnicę w godzinach. Zgadniesz, co za piosenka? Może i zgadnę. Ty tytuły? Tytuł zgadnę raczej przecież. Zobaczymy. Dum, dum, dum. Po samym dum, dum, dum to się wiele nie domyślę. Ale widzę już, co pisze tutaj. To chyba wiem. Znaczy, przybyli ułani pod okienko. Przybyli ułani pod okienko. Stukają, pukają, puść panienko, stukają, puka, puść panienko. Tutaj trochę za dużo. Było no stukają, pukają, puść panienko, stukają, pukają, puść panienko, nie. No, było tylko no, te dwa zwroty, nie by, czyli powtórzenie jest jedno, nie ma dwóch powtórzeń tam, powinno być właśnie bez tego i dalej tu. Że o Boże, a cóż to za wojacy? O Boże, a cóż to za wojacy? Otwieraj, nie bój się, to czwartacy, otwieraj, nie bój się, to czwartacy. Kojarzę, przybyli ułani pod okienko, to jest właśnie ten tytuł, jeśli dobrze pamiętam. Nożeż kurczę chleb przywarł znów do ściany. Co? Czekaj, że co? Jak chleb ci przywarł do ściany? Jak ktoś to zrobił? Sam przywarł do ściany? To ty jakiś jesteś, nie wiem. Jak ci chleb przywarł do ściany? Jak ty to zrobiłeś? Bez kleju? Bez żadnego czegoś do przylepienia? XD, nie mam pytań.
To już 5 lat jak z dachu spadł? Nie wiem, może ktoś spadł 5 lat temu i tyle czasu już minęło, no nie wiem. Taczkę gruzu by nie było luzu? No jak w taczce coś jest, to wiadomo, że nie jedzie się zbyt luźno, bo jest obciążenie przecież. Tur, tur, przepraszam, kichnąłem? Nie wiem, czy kichnąłeś, przecież to jest pytanie, więc po pytaniu nie zorientuję się, czy kichnąłeś. Rym tym tym, z dupy dym. Widzę, że próbujesz rymować i chcesz mnie rozbawić. Fajnie, że próbujesz. Tak jak kiedyś master użytkownik w jednym pytaniu mnie rozwalił, że po prostu przez część odcinka aż się śmiałem. Balalalo? Jakie balalalo? No co tam się dzieje? Ach, nieważne. Żeby nie było, YouTube sam przełączył to na link. Jak ci przełączył na Q&A, no. Czy nie wiem, jaki link ci przełączył? Nie jestem pewien, jaki to może teraz ci link. Jeżeli chodzi o to ci, że włączył ci Q&A, to chyba dobrze. W końcu mogłeś pytania swoje jakieś tam pozadawać. Skoro już kichnąłeś, to na zdrowie? Nie, nie kichnąłem. Sorry, ale nie kichnąłem. A tu widzę twoje odpowiedzi, a widzę, że to na tyle z tych dzisiejszych pytań. Tak jak wcześniej była informacja w początku odcinka, nie będę się jej powtarzał, bo naprawdę nie ma sensu bawić się w powtarzanie tej informacji. Teraz czas na zagadkę, która będzie moim zdaniem bardziej już doprecyzowana, trochę dłuższa, by się wydawało, ale jednak doprecyzowana. A zatem czas na kolejną zagadkę. Istota tak przerażająca, że aż cuchnąca. Choć niewidoczna i ukryta, to nieraz człowieka za kontrolę chwyta. Tak, to jest zagadka, wydaje się już trochę dłuższa, ale odpowiedź doprecyzowana, że tylko jedna odpowiedź jest prawidłowa. Choć odpowiedź może mieć wiele różnych określeń, od razu powiem. Każdy może jakoś ją po swojemu nazwać, ale jednak tylko jedna tu odpowiedź będzie prawidłowa. I zobaczymy, czy na nią dobrze wpadniecie. Czy na właściwe określenie, którym dałem za rozwiązanie, czy na jakieś pokrewne. Zobaczymy zresztą pod dzisiejszym odcinkiem. A ja się będę w sumie z wami żegnał i do zobaczenia najpewniej oczywiście w piątek o 19:00. Trzymajcie się ciepło i serdecznie. Cześć!